Witajcie kochani, dzisiaj spróbujemy coś zaradzić na problemy z trawieniem i na bóle dolnych pleców, czyli troszeczkę się poskręcamy. Zrobimy trzy cztery takie skręty łagodne, żebyście od czegoś zaczęli i żeby spróbować to zlikwidować. Zaczniemy od swastikasany, ja już jakby siedzę w niej, czyli stopy będą szerzej. Stopy opieramy na kolanach i pamiętamy o tym, że kolana nie mogą iść w górę. Jeśli idą w górę, siadamy wyżej. Nie boimy się na razie pomocy. Jak przyjdzie czas, jak biodra zaczną pracować, to nie będziecie powolutku, będziecie odkładać pomocy. Nie jestem nauczycielem, który by nadużywał pomocy, więc możecie mi zaufać. Dobrze, i teraz tak jak siedzicie, wyciągamy lewą rękę w górę, z wydechem przekładamy lewą rękę za prawe kolano, za prawe udo i z tego przenosimy prawą rękę do tyłu. Jeśli nie na ścianę, to może być na matę, ale jeśli za, na matę, to ta ręka musi iść dość blisko przy pupie. I teraz odpycham się od jednej ręki, odpycham się od drugiej ręki, wyciągam się w górę jak najmocniej. Siedzicie cały czas symetrycznie na jednym i drugim pośladku i powolutku z wydechami skręcamy się. Pozycje skrętne są fenomenalne dla masowania naszych jelit, poprawiają perystaltykę jelit, ale także masują nasze narządy wewnętrzne, czyli poprawiają ich pracę. Warto robić. Skręcamy się, skręcamy, skręcamy. Zróbcie wdech i z wydechem powrót. Prostujemy nogi i zmieniamy splot. Ja się odkręcę w drugą stronę, czyli wyprostujcie nogi, zmieńcie splot. Teraz prawa ręka w górę i z wydechem skręt w lewą stronę. No to powiedziałam, co skręty robią dla Waszego brzucha i dla Waszego trawienia, ale nie możemy zapomnieć o kręgosłupie. Kiedy robicie skręt, to krążki międzykręgowe, czyli te poduszeczki, które amortyzują e, części kostne kręgosłupa, są pięknie masowane, tak jakby były na relaksacyjnym masażu. Lepiej są ukrwione, dotlenione, a przez to lepiej zaczynają pracować. Dlatego skręty są świetne również na kręgosłup. Dodatkowo mięśnie wzdłuż kręgosłupowe, czyli te, które biegną dokładnie tak jak kręgosłup, w skrętach są również rozluźniane. Dlatego jeśli się pojawiają napięciowe bóle pleców, to naprawdę warto robić skręty. Z wydechem powrót. Prostujemy nogi No i kochani, jeszcze raz. Nie możemy sobie zabrać tej przyjemności. Odkręcam się w drugą stronę, żebym cały czas miała z Wami kontakt. Znowu jedna noga ugięta, druga noga. Zmieniamy skrzyżowanie nóg. Wyciągamy się w górę, łapka w górę i z wydechem skręt. Pamiętajcie o tym, żeby cały czas siedzieć w linii. Nie opieramy się na dłoni, nie przenosimy ciężaru ciała, tylko cały czas wyciągamy się i skręcamy, wyciągamy i skręcamy. Mięciutko, powoli, spokojnie, ale z jaką radością, przyjemnością. Czujecie, jak już plecy się rozluźniają, ale też pamiętajcie, żeby nie zamykać klatki, że ten bark ma iść do tyłu, mamy rozszerzyć klatkę piersiową, unieść mostek w górę i skręcić się. Z wydechem powrót. Prostujemy nogi. No i została nam ostatnia, czwarta strona. Odkręcam się. Zmieńcie skrzyżowanie nóg, tak żeby było symetrycznie. Wyciągamy rękę w górę, z wydechem skręt i mięciutko skręcamy się znowu w moją stronę albo w drugą stronę. Cały czas pionowo, cały czas wyciągacie się w górę, cały czas winda rośnie do góry i z tej windy rosnącej dopiero skręt. Tak? Dłoń odkręcona, bark niziutko, dłoń blisko miednicy i znowu poczujcie, jak tam brzuch ma przyjemny masaż. Jak kręgosłup przyjemnie się masuje, a plec, mm, istna przyjemność. I z wydechem powrót. Wyprostujcie nogi. Pięknie. To po tym wariancie zrobimy sobie wariant na leżąco, też bardzo przyjemny. Troszkę muszę odsunąć się od ściany, żeby mi miejsca starczyło. Wy też zadbajcie o swoją przestrzeń, żebyście mogli wyciągnąć ręce w bok. Kostki ani żadne pomocy nie będą Wam potrzebne. I teraz popatrzcie, przejdę do leżenia, wyciągnę ręce w bok, pociągnę kolana i powolutku z wydechem sięgnę kolanami do łokcia. Tak? Będę się odpychać od dłoni, od nóg, tak żeby mój brzuch skręcił się w przeciwną stronę. Skręcam się mięciutko w lewą stronę, podczas gdy moje kolana dociążają się na prawą stronę. Rozszerzam ręce, szukam przestrzeni w klatce piersiowej. Z wydechem cały czas rozluźniajcie mięśnie. I z wdechem do góry.
Jak Wam poszło? Pamiętajcie o tym, że nogi idą w przeciwną stronę, a cały tułów i ręce jakby się chciały trochę sprzeciwić. To tak jak mama mówi, nie bierz tego, a dziecko to bierze. <laughs> Przesunę mikroport i zaczynamy drugą stronę. Czyli przyciągam kolana i idę w kierunku łokcia, tam kładę nogi, kładę stopy i teraz zobaczcie, skręcam się. Mój brzuch, moja klatka piersiowa szukają skrętu. Miękko oddychaj i skręcaj się. Jeszcze trochę, sięgnij ręką daleko. Rozluźniaj dolne plecy, przyciągaj kolana do klatki piersiowej. Miękki, spokojny oddech. Cały czas szukam tego kontaktu kolan i lewego łokcia i cały czas szukam kontaktu pleców z matą. I z wdechem do góry. Pięknie. Na moment opuśćcie stopy, tak żeby utrzymać równowagę. Wyciągnijcie jeszcze raz ręce mocno w bok i powoli. Nogi do klatki piersiowej, sięgam kolanami i skręt tułowia w przeciwną stronę. Odpychaj się od ręki i skręcaj, odpychaj od ręki, skręcaj, odpychaj od ręki i powoli z wdechem do góry. No i oczywiście, tak jak każe obyczaj, idziemy na ostatnią stronę. Ja trochę z problemami technicznymi, więc przesuwam sprzęt, ręce w bok, przyciągam kolana i powolutku idziemy w bok. Zauważ, że za każdym razem Twoje plecy już się robią coraz bardziej miękkie. Przesuwasz brzuch, przesuwasz żebra, przesuwasz łopatki i barki tak, żeby szły w kierunku maty. Skręcasz się zupełnie w przeciwną stronę, rozszerzając klatkę piersiową. Skręcam się, wyciągam rękę, szukam tej przestrzeni. Nie wystarczy leżeć. Od leżenia nic się, kochani, nie zadzieje. Tu jest potrzebna akcja i serducho. Wyciągamy się i skręcamy. I z wdechem do góry. Kolejna pozycja, którą chciałabym Wam pokazać, też prosta, taka na rozluźnienie, yy, podstawowa na rozluźnienie, to jest prawa noga będzie prosta, przekręcicie się na zewnętrzne biodro, wydłużymy ręce w bok i teraz kolano będzie szło w kierunku prawej e, dłoni, czyli nawet możecie sobie lekko położyć rękę na kolanie i mięciutko z wydechami, rozluźniając dolne plecy, ale zwróćcie uwagę, że ta dolna noga jest bardzo aktywna. To tylko górna noga schodzi powolutku w dół i jednocześnie lewa ręka wyciąga się jak najdalej od lewego barku, prawa lekko się odpycha po to, żeby cały czas była akcja skrętu. Skrętu, ale poprzez rozluźnianie, mięciutko z wydechami. Kolano idzie w dół, jeśli idzie w dół, to ok, a jeśli stoi oporem, to po prostu zatrzymajcie się, pooddychajcie, porozluźniajcie dolne plecy. Nic na siłę, pamiętajcie.
I z wdechem do góry wracamy, poprawiamy pozycję, czyli wracamy do centrum. No i druga strona, czyli lewa noga prosta, ręce w bok i teraz prawe kolano będzie sięgało, czyli skręcę się, lewa ręka chwyta prawe kolano, moja prawa ręka ciągnie jak najdalej od prawego barku, czyli taka trochę szczypawka, pamiętacie z podstawówki? Jedna część ciała skręca się w jedną stronę, a biodra w drugą stronę. No i teraz wyciągam się, prawa ręka jak najdalej, lewa ręka ciągnie kolano, ale delikatnie z rozluźnienia schodzimy w dół, pamiętając o tym, że dolna noga jest cały czas aktywna. Jeszcze dwa wydechy spokojne i powoli z wdechem do góry. Jak było? Gotowi na jeszcze? Oczywiście jeszcze raz powtarzamy prawą i lewą stronę. Czyli przekręcamy bok, idziemy na zewnętrzne biodro, ręce w bok, skręcamy, chwytamy zewnętrzne kolano i z wydechem łagodnie idziemy w dół. Druga ręka ciężko do maty, drugi bark ciężko do maty. I powolutku z wdechem do góry. Pięknie, kochani, mam nadzieję, że jesteście uważni w całej pozycji. Pamiętacie o dolnej nodze, która ma pracować i o akcji przeciwnej ręki, tak? Bo to ważne. Inaczej nie będzie tej akcji. <laughs> Dobra? I lewa noga w dole, przekręcamy się na bok i powolutku w dół. Z wydechami, powoli, spokojnie, kontrując pracę barkiem, dolną nogą. Rozluźniamy dolne plecy i masujemy brzuch. I z wdechem do góry. Oprzyjcie stopy na macie i przekręcając się przez prawy bok, przejdźcie do siadu. Na moment się wyciągniemy symetrycznie, tak żeby wasze plecy odpoczęły. Czyli ustawicie stopy razem, duże paluchy razem, kolana troszkę szerzej, ale także żeby żebra oparły się na wewnętrznych udach i powolutku wyciągniemy się do przodu. Na samym końcu położymy czoło. Jeśli by się okazało, że nie jesteście w stanie położyć głowy na macie, bo wasza głowa się zamknie, odcinek piersiowy się zaciśnie albo głowa wisi w powietrzu, to użyjemy kostki. Czy takiej, czy takiej, tak żeby wydłużyć boki ciała.
Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam najprzyjemniejszego masażu Waszych pleców i Waszego brzucha. Do zobaczenia w następnym odcinku.